Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Arkadiuszem Brzeskim, alchemikiem i wynalazcą.
Ta woda, którą i tak jesteśmy praktycznie wypełnieni, ona dociera tam, gdzie dotrzeć y, powinna, czyli wodór jakby odbudowuje ten nasz główny reaktor paliwowy w organizmie i, i zaczyna z powrotem czerpać y, organizm z wodoru, y, a te niższe pierwiastki są jako już niepotrzebne, wypychane po prostu poza organizm i w ten sposób następuje przywracanie równowagi. Tutaj trzeba dodać, że tlen jest zasadowy, ponieważ jest składnikiem wodorotlenków, no, wszystkich zasad. Natomiast y, wodór jest kwaśny, jest składnikiem wszystkich kwasów. No i tutaj no, zaczyna się dziać magia. Piec plazmowy do ogrzewania y, wody użytkowej, czyli takie nowo, nowatorskie centralne ogrzewanie. To jest, wykorzystujemy tutaj magnetron, który jest w każdej kuchence mikrofalowej, tylko w kuchence tak naprawdę on działa na pół gwizdka, bo połowa energii z magnetronu tak naprawdę idzie do ogrzewania potrawy na przykład, natomiast druga połowa jest wykorzystywana na energii, na chłodzenie tego magnetronu, bo on się nagrzewa do bardzo wysokich temperatur.
Mhm.
Najciekawszą rośliną, która może pomóc ludziom, którzy są na przykład zbyt nerwowi albo mają problemy ze snem, to jest moje ostatnie odkrycie. E, oczywiście jest znana. Ja ją e, odkryłem po prostu, ponieważ jej nie wiedziałem, że taka istnieje, a istnieje. Jest to sałata jadowita. Jest to popularny chwast. Po nacięciu wypływa z niego mleczko i się okazuje, że ma właściwości podobne do opium, tylko że nie uzależnia. E, można, w dawnych czasach stosowano to jako zamiennik dla opium do usypiania pacjentów przed operacjami. Czyli musimy na przykład zbudować sobie cewkę Tesli, która będzie nam generowała wyładowanie elektryczne do, mm, do tej kuli, która jest wypełniona gazami. To działa na tej zasadzie jak kula plazmowa, którą można kupić za trzydzieści złotych.
No.
Tylko że musimy z tej kuli zrobić sobie wyprowadzenia, żeby wymieniać gaz.
Gazy.
Dokładnie. No i, no i tutaj jest całe pole do popisu. Musimy się w, przede wszystkim zaopatrzyć w dobry mikroskop i zanim taką wodę wypijemy,